Cześć kochani, jesteście gotowi na nowe dodatki w świecie Avatar World? Za chwilkę zamiast pięknych, eleganckich pań i panów na pokazie na czerwonym dywanie zobaczycie, dzięki nowym dodatkom, które się schowały o właśnie tutaj, grupę fantastycznych piosenkarzy. Po pierwsze mamy tutaj chyba jakieś cztery fantastyczne stroje i dodatki. Mamy również tutaj perkusję. O wow, zobaczcie, jaka ona jest wielka, gigantyczna. No i do tego wszystkiego jeszcze tajemniczy prezent schowany pod znakiem zapytania. Zacznijmy sobie od tego oto dodatku, tych oto stroi. Idealnie, bo paczuszka właśnie pojawiła się o tutaj. O wow, patrzcie na to! Okej, wszystko jest podzielone na jakieś stylizacje. Ta stylizacja jest taka ciemno-niebieska. Y, Tutaj mamy jakąś stylizację chyba różową. Następnie jest stylizacja jakaś taka pomarańczowo-ruda, tak to przynajmniej wygląda. I na samym końcu mamy jakby kosmiczną stylizację. No dobra, zatem zaczynamy przebieranki. Tutaj mamy jakiś taki kompletny różowy strój. O wow! Do tego oczywiście nie pasuje mi tutaj ta torebka, więc ją sobie ściągamy. Dodatkowo mamy tutaj buty, zobaczcie, to są kowbojki. Mamy też różowe skarpety, które zakładamy pod buty. Jest też jakaś bransoletka i do tego jeszcze jakiś taki naszyjnik chyba z serduszkiem. Tutaj oczywiście nie pasuje mi tutaj na głowę jeszcze ta ozdoba. No i mamy naszą pierwszą gwiazdę. Zaczynamy kolejne przebieranki. Tutaj mamy marynarkę, a nie, najpierw trzeba ubrać koszulkę. Później marynarkę, następnie spódniczkę, mamy też naszyjnik, koniecznie zakładamy jeszcze skarpety, czy też takie podkolanówki, rękawiczki i do tego przepiękne buty. Co sądzicie o tych dwóch stylizacjach? Bo moim zdaniem wyglądają po prostu czadowo. Czas teraz zamienić tutaj tę dziewczynę. Co my tutaj mamy? Dobra, zaczynamy od koszulki. Teraz mamy marynarkę, do tego szerokie spodnie. Bierzemy na nogi jeszcze skarpety, a następnie odjechane buty. Ściągamy z głowy tę ozdobę. W tym zespole powinny być dwie dziewczyny i dwóch chłopaków, ale my zrobimy trzy dziewczyny i jednego chłopaka. Zakładamy na początek skarpetki. Tutaj mamy jakąś koszulkę, marynarkę, odjechane spodnie. To są chyba jakieś rękawiczki. No i na sam koniec jeszcze buty oraz musimy tutaj jeszcze ściągnąć torebkę która tutaj ewidentnie nie pasuje do tej stylizacji. Przecież to jest jakieś istne szaleństwo. Spójrzcie tylko na te kolorowe stylizacje. Dla mnie numer jeden to jest ta stylizacja, wygląda przepięknie. Numer dwa to zdecydowanie ta stylizacja, później ta różowa, no i na końcu ta najbardziej granatowa. A to nie koniec niespodzianek. Jestem najbardziej ciekawa, jak wygląda ta gigantyczna perkusja. No i co skrywa się pod tym znakiem zapytania? Od razu bierzemy. <gasps> Znak zapytania! Pojawiła się scena! Patrzcie na to! O, jaka wielka, jaka piękna! No dobra, bierzemy tą scenę. Jestem ciekawa, gdzie ona się pojawi. Dobra, mamy ją tutaj. Czy możemy ją zamknąć? A, niestety nie. Scena jest po prostu na środku drogi. Od razu do tej sceny musimy zabrać oczywiście perkusję. Czy ta perkusja również się tam pojawi? Czy nasi muzycy będą mogli tam grać? Dobra, oprócz perkusji, którą możemy tutaj ustawić, mamy jeszcze na przykład klawisze, e, mamy również gitarę, e, mamy mikrofon. No pewnie, że mikrofon musi być, bo musi ktoś śpiewać. I mamy takie pałeczki do perkusji. Lecimy na scenę, nie tracimy czasu. Dobra, jak tutaj rozdzielić te instrumenty? Dobra, tobie damy gitarę. Zobaczcie na to! Możemy zagrać na tej gitarze przepiękną jakąś muzykę. Jest bardzo dużo nowych animacji. Dobra, ciebie ustawiamy tutaj na środku. E, Ty musisz pójść do tych klawiszy, no bo ewidentnie tutaj pasuje ten e, kolor. Czy możemy coś tutaj zagrać? Dobra, spróbujmy zagrać. Jest! Jest muzyka! Możemy coś tam zagrać. Ej, my możemy nawet na tej scenie zatańczyć. Ale czadowo, zobaczcie, ta tutaj z tą gitarą tańczy. O, i również nasz y, piosenkarz może też coś zatańczyć. Chociaż ja to bardziej bym chciała, aby on nam tutaj coś zaśpiewał. No i na sam koniec jeszcze perkusja. Ej, poczekajcie, to tak nie może być. Najpierw musisz wziąć do ręki te oto pałki i po chwili... Y, co jest grane? Jak zaczynamy grać, to jedna pałka nam tu wyskoczyła? Nie, zabierz ją do ręki. Dobra, wskakuj tutaj za perkusję. O wow, zobaczcie, jaka wspaniała muzyka. Dobra, ty teraz na tej gitarze też nam coś zagraj. Gitarzystę postawimy sobie, o, może tutaj przed sceną. I jest nasz piosenkarz. Zobaczcie, jak to fantastycznie wygląda. Ej, dlaczego nikt nie przyszedł na ten koncert? No i teraz jest zdecydowanie lepiej. Dodatkowo jeszcze przyszli paparazzi, żeby robić nam zdjęcia i są też już pierwsi fani. Dajcie znać, co sądzicie o tej scenie, bo moim zdaniem wygląda przepięknie. No i te instrumenty i te wszystkie dodatki są naprawdę wyjątkowe. Wow, co ja odkryłam? Ta scena jest ruchoma, możemy nią ruszać. Tylko że za daleko z nią odjechać to raczej się nie da. Dobra, zróbmy jeszcze jedną rzecz.
Każdy z tych moich muzyków niech zabierze ten swój instrument i pójdziemy nagrać sobie jakąś muzykę. Sprawdźmy, czy to w ogóle jest możliwe. Przechodzimy sobie tutaj dokładnie do naszego studia muzycznego. Wchodzimy do środka. No i jesteśmy już na miejscu. Nie pozostaje nam teraz nic innego, jak otworzyć te nasze instrumenty, ustawić je tutaj w odpowiednich miejscach. Tutaj jeszcze bierzemy sobie gitarzystę. Tobie, moja droga, żebyś ty mogła zagrać na tej perkusji, musimy dać te pałki, chyba tak to się nazywa. No i słuchajcie, zaczynamy. Bierzemy płytę, wkładamy ją tutaj, aby zacząć nasze nagranie. No i sprawdźmy, czy to się uda. Lecimy z naszą muzyką. Czy to da radę? Spróbujmy tutaj coś zaśpiewać, zagrać. Powinien nam się tutaj pojawić, o właśnie, tutaj taka możliwość nagrywania. Jest, dobra, mamy trzy zielone. Musieliśmy wybrać tylko trzy instrumenty. Dobra, mamy to. Jest nagrane, dostaliśmy gitarę. Bierzemy sobie teraz kolejną płytę, wkładamy tutaj. No i zmieniamy teraz kolor, zmieniamy koncepcję. Musimy sobie teraz y, nagrać to w kolorze niebieskim. Niebieski, niebieski, słuchajcie, chyba to jest tutaj. Jest! Mamy niebieskie nagranie, nagrywamy to i mamy tutaj kolejną płytę. Dobra, teraz lecimy, sprawdzamy tutaj. Pokazało nam się fioletowe nagranie. Fioletowe nagranie musimy sprawić, aby każdy z naszych muzyków zagrał nam na fioletowo. Ej, co jest grane? Dlaczego? A, nie możemy tego nagrać, bo nie ma płyty. Okej, wkładamy płytę, nagrywamy i mamy kolejną płytę. Teraz jeszcze czerwona muzyka, czy też może taka bardziej pomarańczowa. I na sam koniec jeszcze ostatni rządek. Dokładnie chodzi mi tutaj o te przyciski. Bierzemy to, nagrywamy i mamy kolejną płytę. Teraz je otwieramy i te wszystkie płyty musimy umieścić tutaj na górze, według koloru oczywiście. Pomarańczowy, czerwony, fioletowy. Fioletowy powinien być chyba tutaj. Poczekajcie, czy to są te odpowiednie kolory? Ej, co jest grane? To chyba nie są te kolory. No nie, brakuje mi jednej różowej płyty i nie pamiętam, jak trzeba było ją nagrać. Dobra, znalazłam ją! Przecież ona nie jest do nagrania, ona jest tutaj. Dobra, yy, kładziemy tutaj ostatnią. Jest! Dostaliśmy prezenty. Po pierwsze mamy tutaj mikrofon, a po drugie mamy tutaj klawisze. No i wcześniej dostaliśmy jeszcze gitarę. Wracamy na naszą scenę, bierzemy naszych muzyków, tutaj czekają na nas nasi fani. Zaczynamy grać muzykę. Ustawmy sobie tak, perkusję znowu tutaj z tej strony. Teraz klawisze ustawiamy po drugiej stronie.
No i mamy to. Wielki koncert w świecie Avatar World znowu jest zrobiony. Dajcie znać, czy chcielibyście przyjść na taki koncert i posłuchać tej muzyki. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Dajcie znać, które dodatki podobają Wam się najbardziej. Ja już nie mogę się doczekać kolejnych dodatków, gdzie będziemy mieli gadżety dla psiaków, kociaków, dla bobasów. Znowu będzie jakiś tajemniczy prezent schowany pod znakiem zapytania. To samo będzie się kryło tutaj na samym końcu. Dzięki wielkie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was. Pa, pa!